Witam was, moi drodzy, w nowej grze na kanale, czyli grze For Honor. A ze mną jest...
Dinozaur, dzień dobry!
Tak.
Dzień dobry.
Dokładnie. A teraz milczymy, bo... A dobra, jeszcze nie. Póki nie ma cutscenki. Jak będą cutscenki, to milczymy, ok? Nic nie gadamy. Teraz możemy gadać. Także to jest nowa gra na kanale.
Przywódcy i tchórze.
Dokładnie. Przywódcy i tchórze. Rozdział pierwszy, część pierwsza. Także lecimy. Zrobimy sobie może z dwie misje. Uwaga, dobra, to się zaraz chyba zacznie.
No, chyba się zacznie. Zaraz.
That day I learned that I was serving the wrong warlord, Hervis Daubeny.
Defend the walls!
The day that I met the Blackstone Legion and Holden Cross.
Come out! Daubeny! It doesn't have to be like this! Keep them off the walls! My lord. Break it down! Break it down!
But I am a warden. I had a job to do. I need to get moving.
No dobra, widzę, że zaczyna się grubo.
Blackstones were coming up the east wall.
Mamy tu już na samym początku jakieś oblężenie. I samouczek. No dobra, ale ja już grałem. Lewy, ale dobrze. Potrafię coś takiego robić. Dobra, oczywiście jest krótki samouczek na sam początek. Dobra, aby zablokować, muszę ustawić gardę w kierunku ataku.
Mi też dobrze szło.
Ała, dobra, poczekaj.
Z prawej, dobrze, to jest... Aha. Pięknie. Teraz z lewej. Teraz będą... Aha, ogólnie mam blokować jego ciosy, tak? Dobra. Okej. Dobra, tak, wiem. Wiem, co mam robić, dobra. Wykończymy tego ziomeczka teraz, no. Normalnie. Silne ataki, no dobra. Włączyłem tryb samouczka, teraz mogę po prostu pokonać. No więc dobra. Zróbmy to. Czemu ja nie chcę wracać ciosów z góry? Chcę od dołu. Bo od góry to on się świetnie tej broni, dobra. Schodzimy na dół. Czy tu mamy coś do zrobienia? Nie, tutaj nic nie mamy, czyli musimy wejść tam na górę.
Reinforcements were coming.
Ziomek.
A tutaj będzie chyba dużo rzeczy do robienia.
I needed to hold that
Nie wiem, możliwe. No jeszcze w to nie graliśmy, więc...
Bo jak widzicie, jest drabina.
Tak, ja nie będę pewnie do niej teraz włazili, tak?
Ja dwie.
Ale dwie drabiny, nie no, super. Następni. Ała. Mam nadzieję, że nie będziemy atakowali razem naraz, dobra. Bijatyka. Spadaj, ziomek.
The courtyard.
Pięknie. Pięknie, panowie, brońcie tutaj.
O! Przyszli nasi!
Nasi. Nasi przyszli. Brońcie tutaj, dotrzyj na dziedziniec, dobra. Dobrze. A ten samouczek tutaj kojarzę, więc jak ktoś na przykład, nie wiem, nie kojarzy, to może sobie film zatrzymać. Bronić twierdzy do boju. Spoko, Maroko, przychodzi wasz najdzielniejszy rycerz pod słońcem. On tutaj się rozprawi, ja nie mogę, ale wy jesteście słabi tutaj. Ciekawe, na ile odcinków to będzie seria. Mam nadzieję, że na jak najwięcej. No bo przyznam, że ładnie, ładnie, ładnie ta gra wygląda. No, grałem w jakieś samouczki, grałem w jakieś inne tryby, więc mniej więcej wiem.
Ja grała na arenie.
Tak, wiem, też prawda. A tutaj jeszcze nie graliśmy, to jest pierwszy raz.
Archers.
Aha, czyli mamy wejść po tej drabinie.
No.
No spoko, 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 spoko. Także wbijamy na sam szczyt. Gdzie ten miecz tam wkładać? Zresztą, dobra, oho, mamy przeciwnika jakiegoś mocniejszego chyba.
Gdzie miał miecz?
Gdzieś sobie tam włożył. I pięknie. To są moi, muszę im pomóc. Także zostawcie moich tutaj, chłopaki.
Zostawcie moich. Dobra, no ja nie potrzebuję tutaj tego. Nara. Sio, sio. Dobra, są tutaj ci moi, także ja im tu pomogę. O, a to jest co? To są chyba jakieś elementy do zniszczenia, więc jak je widzimy, to sobie zniszczymy, bo tak. Nie, tu mamy jeszcze jakieś kolejne elementy do zniszczenia. Mówię, też sobie rozwalimy oczywiście. Elementy zniszczalne 3 na 4. Nie, tutaj raczej nie musimy. Mamy nie iść, bo tam strzałka pokazuje, że mamy iść w górę. Tak, sprint widzę. Shiftem.
That is how it is done, you see?
Tak się to robi, widzicie? No. Ja wiem, jak się to robi.
Ja trochę tak, nie wiem, trochę tak.
Nie no, to też dużo wiesz o tej grze już. Trochę grałaś.
No.
Ale dobra.
Dobra, miał.
No i pamiętajcie, żeby wejść sobie na kanał Dinozaura. Ała, jak mi tam walną w plery. No wiesz co. Za karę. Dobra. I mam teraz dojść tam. Dobra, tylko na początku pokonam tego małego tego ziomeczka. Kto tu tak wisi? No a zresztą, ta katapulta jest nadal gotowa do strzału. No dobra. O kurcze! Tego się nie spodziewałem. Ale przyznam, że wyglądało to przynajmniej tak naprawdę nieźle.
Bardzo fajnie.
Prawda? Oho, tutaj nam zrobili dziurę w zamku. Ha, przez wyłom. Dobra. Chyba będziemy musieli się bronić. Znaczy, na pewno będziemy musieli się bronić. No dobra. Chyba musimy, wejdziemy sobie tędy i tak. Atak ze skoku. Jak się to robi?
That battering ram would end this fight.
Ło, no sorry ziomek, ale... O kurczę, znowu ten ziomek, ten co na górze był. Przeżyłeś? Jakim cudem?
To nasza klasa zabijanie. Oczywiście tylko tej grze.
Dinozaurze, to było bardzo dziwne. I nie mów tego więcej, dobrze? Bo to jest naprawdę bardzo, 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 bardzo dziwne. Także dinozaurze będzie bardzo po nim... <laughs> Daruj sobie takie komentarze. Nie wiem, czy... Nie wbijajcie już na kanał dinozaura, tam są takie dziwne rzeczy.
Nic nie słyszeliście? <laughs>
Dobra, zresztą... Aha, to jakiś silniejszy przeciwnik, ale... No, taki banał bym powiedział, że... Przestań blokować moje ciosy, czy ja ci na to zezwoliłem? No nie, no nie zezwoliłem, no spadła. No nasz zamek, ja nie mogę, ale wy jesteście... O. Mogę wykorzystać dwójkę? Pięknie, uleczmy się wszyscy. Mam nadzieję, że to nie leczy moich przeciwników, bo jeśli tak, to pomysł. Ale dobra, no siema ziomuś.
Stop! Domini! Domini! Show yourself! These warriors don't have to die. Trial by combat, right now.
What? Fight you? That's not a trial. That's an execution.
Then fight my second.
You! You will be my second.
All right then. If I refused, there would be a slaughter.
Wkurzałem to ten ziomek, jak tym mieczem tak od niechcenia bym powiedział, że machał. Coś ciebie za przeciwnik, ziomul. O, rany. Ale już mnie walnął tym mieczorem. Stamina mi schodzi. Ała, to bardzo niedobrze. Ziomek. Weź patrz, co robisz, no.
He was a warden too.
Koledzy się na mnie gapią, a ty co? Nie mogę tutaj pokazać, no, że jestem słabiak jakiś czy coś. Muszę cię pokonać, bo widzisz. Ała. Kiepsko będzie, jak przegram. O. I pięknie.
He's good.
Ale go to też leczy, no co to ma być niby?
I needed to win. Not for Dominic.
Składam reklamację. A co będzie, jak mnie zabije? Ja mnie zaraz zabije. O kurczę. Cóż, nie zawsze się udaje. No nie mówcie, że od początku mam to robić wszystko. Nie, na szczęście nie, dobra. Tylko część tej walki, no dobra. Dobra, tym razem nie da mu się pokonać, tak? Dobra. Dawajcie mi go tu.
He was a warden too. Or had been.
Nie po to, ziomek, tutaj ćwiczyłem, żeby teraz mnie jakiś ziomek tutaj pokonał z żadnego kamienia, no.
I needed to win, but not for Daubeny.
Dobra. Uciekamy, niech on tutaj kondycha wróci i walka. No tym razem nie dam ci się zabić. Dobra, spadamy, spadamy, spadamy. Niech nam tutaj nie trafi, nie trafisz, nie, nie trafisz, nie trafisz, dobra. No cóż, to pierwszej koty zapłotyć ma być szczery. No jeśli mi wybaczy to małą pomyłkę, że zginąłem. No ale pięknie, dobra. Ujuj, sorry. Sorry, ziomek. Nie chciałem, naprawdę. Uff.
We were still at their mercy.
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary. Kneel. For valor in battle, for honor in service, I, Holden Cross, raise you. Stand, Knight of the Blackstone Legion. We're finished here. Come on.
That was how I joined the Blackstone Legion.
No cóż, moi drodzy. Myślę, że na dzisiejszy odcinek to byłoby tyle.
Jak oni się tak złapali, powinno być takie ble. <laughs>
Dinozaur ma dziwne poczucie humoru, ale to chyba jesteście przyzwyczajeni do tego. Cóż, moi drodzy, to będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i wyczekujcie następnych filmów z tej serii, bo one się na pewno pojawią. Następna część to będzie Przywódcy i tchórze, także czołem!
Pa!